Ostatnie tygodnie upłynęły na politycznej burzy, na politycznym obrzucaniu się gównem, kto jest winny za tą całą sytuację, która partia jest winna. I my, mu, my rolnicy mówimy dzisiaj jasno, wy wszyscy, którzy rządziliście przez ostatnie trzydzieści lat, odpowiadacie za ten cały bajzel, za który my dzisiaj musimy walczyć. To przez was nie mamy portów, to przez was, czołowego producenta wieprzowiny, staliśmy się największym importerem. To przez was z kraju, który leży na węglu, staliśmy się jednym z większych importerów i staliśmy się, nie, staliśmy się zależni energetycznie. To wasze działania, to wasza krótkowzroczna polityka prowadzona od wyborów do wyborów, od kampanii do kampanii, zgotowała nam ten los. I my was w końcu rozliczymy za to wszystko. Was wszystkich, którzy za to odpowiadacie. Dziś dziesiątki tysięcy rolników, sadowników, przemysłowców i zwykłych obywateli zgromadziło się tutaj, żeby powiedzieć jasno nie, że mamy dosyć. I trzeba powiedzieć sobie dzisiaj jasno, że nie ma naszej zgody, aby nas rolników, tych, którzy walczyli na blokadach, tych, którzy blokowali granice, reprezentowali przestępcy, ludzie, którzy oszukiwali rolników. To my, zwykli rolnicy, będziemy walczyć za swoją rację, o swoją przyszłość, nie oni. I największym skurwysyństwem, jakiego się można do, było dopuścić, to było jakiekolwiek próby upolitycznienia naszych protestów. I nieważne, która partia, nieważne, który związek, jeżeli ktokolwiek się dopuścił tego, to tak jakby zrobił zamach na nas, zwykłych Polaków. Rolnicy z Bogiem do zwycięstwa!
Brawo, Emil!
Wielkopolski na rozmowach u pana premiera. Niestety po spotkaniu jesteśmy bardzo rozczarowani, bo cały czas nas zapewniają, cały czas nas zapewniają, że będzie działanie, będą efekty, cały czas tego nie widzimy. I my mówimy dzisiaj wszyscy razem, że nie cofniemy się. Przyjdzie czerwiec, przyjdzie lipiec, my jesteśmy przygotowani na długą walkę i na pewno nie zrobimy kroku w tył. Tak jak gospodarz czeka na swój plon cały rok, tak my będziemy czekać na nasz sukces, który na pewno nadejdzie. Nie dzisiaj, to jutro. Nie pozwólmy się pokłócić. Wszyscy razem.